Halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Boski Gniewuś, a to obiecana seria z Lego Racers. Gra powstała w 1999 roku, ale jak widać nie zestarzała się ani trochę. Przejdźmy do budowy naszej postaci. Możemy mu wybrać czapeczkę, głowę, mundurek i spodenki. Także uformujmy tutaj naszego ludka. Myślę, jak to ma być rajdowiec, żeby miał taki kask rajdowy. Albo może by taka fajna czapeczka Indiana Jonesa, to w sumie też fajne. Dobra, zobaczmy, jakie tu głowy mają. Ten jest taki patriotyczny, to ja chyba wolę takiego patriotycznego. Ubranko, jakie tu są do wyboru. O, to mi się podoba, dobra, niech będzie. Teraz spodenki. Te takie wyglądają, takie hipsterskie dość, jak do reszty ciała. Dobra, niech będzie. Teraz stworzymy licencję. Tak, jesteś mój. Dobra, jakby go tu nazwać? Myślę, że po prostu oddam hołd mojemu serdecznemu koledze, więc dziękuję. Gdyby nie ty, by mnie nie było. Idealny nick dla idealnej postaci. I teraz możemy mu zmienić trochę twarz. Jaka do niego najlepiej pasuje? Taka złość, uśmiech, jeszcze większy uśmiech, smutek i zdziwienie. Myślę, że do niego bardzo pasuje takie zdziwienie. Dobrze, niech będzie. Build car, tak. Tu mogę osobiście jakiś samochód zbudować, ale myślę, że już szybciej będzie, jak po prostu wybiorę mu jakąś podstawę fajną. Chyba ta piracka jest fajna. I po prostu wybiorę tutaj jakiś z poszczególnych części. Taka skrzynia? Dobra, niech będzie. To będzie nasz nowy ludek, Mc Doxo. I zacznijmy się ścigać. Tylko teraz nie pamiętam. Chyba to? A tu jak to wygląda? Nie, to to, dobra. Pierwszy etap. Halo, proszę się nie zmieniać. Kapitan Redbear. Zaczynajmy. Mc Doxo oczywiście. Ojojoj, ale on straszliwy jest.
O kurde. Się śmieje z nas, ja ci dam. Ja ci dam. Zaraz go tu pokonamy. 3, 2, 1, start. O, halo. Coś się ścięło, ale dobra, już jestem. Także 3 okrążenia, o ile się nie mylę. I wygrywa ten, który pierwszy dotrze na metę. Musimy zbierać te białe klocki. I najlepiej w połączeniu z tym zielonym. Uda się? Nie, niestety. Musimy poczekać chwilę. Tu jest kolejny zielony klocek. Proszę jechać tak jak każę. Dobra, i teleportujemy się. Jesteśmy nagle pierwsi przed wszystkimi. Mamy tutaj kulę armatnią. Jak podniesiemy biały klocek, to ją przekształcamy w hak i tak dalej. Do 3 białych klocków. Im więcej białych klocków, tym lepsze ulepszenie. Dobrze, teraz użyjemy sobie tego, żeby stworzyć skrót tutaj. Dobra, udało się. I już ten skrót pozostanie nam do końca mapy. Przejedziemy tutaj, zbierzemy dopalacz. Jak widzieliście, miałem 3 zielone, nie, miałem jeden zielony klocek i 3 białe, to miałem taki tunel czasoprzestrzenny, a jak miałem tylko jeden zielony i jeden biały, to miałem taki mały dopalacz, a teraz będę miał trochę lepszy. Właśnie taki. Nie no, raczej już oni są bez szans, także to jest tylko formalność. Oczywiście nie wiem, czy jakbym odblokował skrót, czy oni będą korzystać z tego w przyszłości, czy nie. Ale to już nie ma znaczenia. Do mety dojeżdżamy, jeszcze dopalacza użyjemy i wygraliśmy. To pierwsza mapa była więc dość prosta. Także rozegram jeszcze chyba jedną mapę i to będzie tyle na dzisiaj. O, nawet automatycznie się rozegrała, dobrze. O, tym razem się nie udało wystartować tak jak wcześniej, ale nic nie szkodzi. Tą mapę też pamiętam, bo ja w tą grę grałem kiedyś, tak zdarzyło się, że grałem. Tutaj też był skrót, ale nie do końca pamiętam gdzie. Także będziemy musieli się obejść bez niego pewnie. A ten jako że lubi być piratem, to lubi armatnie kule, więc on pewnie tylko te armatnie kule będzie zbierał. Ale jak teraz go wyprzedzimy... Kurde, nie udało się. No właśnie, właśnie.
Dobra, jakbyśmy teraz go wyprzedzili, to od razu użyjemy tego i jego armatnia kula na nic się nie zda. Coś myślę, że chyba z tym domkiem trzeba w niego strzelić albo coś takiego. Dobra, teraz od niego odjedziemy na kawałek. Bo nawet ta kula armatnia nie bardzo mu pomogła. No niestety nie wjechał w tą plamę oleju. Wezmę osłonkę. Poczekam, aż on będzie strzelał. Dobra. Udało się. Odparłem jego atak. Więc użyję teraz i osłonki, i dopalacza. Jedź, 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 Mc Doxo, uda ci się. Jesteśmy teraz w dość bezpiecznej odległości. No już myślę, że nas nie dogoni raczej. Użyjemy dopalacza. A, i trochę za wcześnie. Ale dobra, nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Zbiorę drugi ulepszacz. A dalej tutaj nie ma zielonego dopalacza. O, tu jest, dobra. Ominę tylko tego ducha i użyłam. No, nie ma szans, żeby już nas dogonił. Jakiś cud musiałby się wydarzyć. A użyjemy. Jak nic nie mamy do użycia, to tak będziemy sobie trąbić fajnie. I wygrana. Dobra. Także dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!